Witam, mamy dzisiaj 11 kwietnia. Wybrałem się z Patrycją. Takie bagna. Wchodzimy w koło. Wszędzie pełno świeżych tropów. No i dostrzegłem, jakaś tyczka leży. Ale chyba musi być świeżo, niedawno zrzucony, bo tutaj drzewo ktoś obrócił. A jak bagno sterczy pięknie. Kurde, elegancko. Smaczek. Tak sobie stoi i czeka na mnie. Tak, świeżutki. Świeżutka otoczka, nic nie ruszona. Taki usmaczek, ale jakie wygięcie ma. <laughs> Elegancko. I dzionek zaliczony. To jest 14. sztuka w tym sezonie. Bierzemy zrzucika i lecimy dalej. Pozdrawiam. Słuchajcie, jaka sytuacja. Przed chwilą tam podniosłem tego usmaczka. Tu usiedliśmy z Patrycją sobie coś przegryźć. I stamtąd zauważyłem po drugiej stronie, że coś leży. Leży tyczka. To jakaś fajna. Nie wiem, czy to nie zeszłoroczny zrzut. Widać, że jest spory. Już myśleliśmy, że dwie leżą. Coś fajnego. Czyli opłaciło się te bagienka sprawdzać. Tylko musimy się przedostać przez ten kurde rzeczkę. Tam mam nadzieję, że jakieś przejście będzie. Lecimy. Przeprawa przez rzeczkę po zrzucika, który leży na drugiej stronie bagna. No jesteśmy, przedostaliśmy się na drugą stronę. Ciężko było, ale się udało. Jest tyczka. No to będzie świeże. Ja myślałem, że to zeszłoroczne. Stamtąd ja wypatrzyłem, o tam siedzieliśmy na tym drzewku. Tak, to jest świeże. I to też niedługo tu leży. Otoczka cała. Kurna mrówki. Dwunastak. Ładny dwunastak jak na tą porę.
No i elegancko. I dwa zrzuciki piękne się trafiły. Ha. Luks. Lecimy dalej. Sprawdzamy tą stronę teraz. No elegancko. Dzionek zaliczony pięknie. 15. sztuka w tym sezonie. Pozdrawiam, Daszbur. Witam ponownie. Trochę się żeśmy w tym bagienku zgubili, musimy nadrabiać. No ale Patrycja trafiła staruszka, staruszka takiego uhuhu. Prehistoryczny. On tu leży, a leży. To już poobżerany. Masakra. Jakiś może smaczek był. Lecimy dalej. Witam ponownie. A dzisiaj dzień konia. Dzięki temu, że się zagubiliśmy, to wyszliśmy tutaj. Piękna trawka młoda. Z daleka coś zauważyłem. Mówię, no patyk albo jakiś kołek leży. Mówię, idę sprawdzić, nie daruję. Przez lornetkę to wygląda jak kołek. Ale podeszłem trochę bliżej i to jest jednak zrzucik. <laughs> Jest. Dzień konia dzisiaj. Trzeci świeży. O kurde. Co my tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dziesiątak. Dziesiątaczek. No i takie zbiory to ja rozumiem, kurde. To jest ładna trawka, to pokażę resztę. O, tu piękny dwunastak się trafił. I jeszcze ósmaczek. O, taki pięknie wygięty. Także takie dzisiaj zbiory. Dzień konia, 3 sztuki. Pięknie. Pozdrawiam, Daszbur.